Halo, halo, witam serdecznie, tu Wiatr z Gorzowa. Dzisiaj jesteśmy w Parku Kopernika w Gorzowie. Jest to mniej więcej umiejscowione w centrum miasta, a jesteśmy na imprezie biegowej. Mimo takiej sobie pogody, ale wiadomo, dla biegaczy nie ma złej pogody. Jest tutaj trochę zgromadzonych ludzi, jak widzicie. Niektórzy są bardzo zaawansowani, widać po ubiorach, że przygotowali się tutaj nieźle. A część jest debiutantów też, jak słyszałem. Właśnie trwa odprawa. Właśnie trwa odprawa. Posłuchamy trochę odprawy.
Podjęcie drugiej pętli, finish trzysta metrów do mety. Yy, trasa jest oznaczona co kilometr, są gdzieś też yy, słupki, także no nie ma, o, nie ma możliwości zgubić. Prosto, pierwsza w lewo, pierwsza w prawo i potem ciągle w lewo, ciągle w lewo. Na mecie, jak ktoś nie brał udziału w parkrunie, to oczywiście najpierw y, osoba stopuje czas, następna osoba wydaje token i w momencie, jak dostaniecie token, czyli ten kod kreskowy, kolejna osoba będzie skanowała i numer tokenu, i wasz kod uczestnika, który macie albo tam wydrukowany, albo w zegarkach, albo gdziekolwiek tam chcecie. No. Można i można.
Słyszeliście Państwo? Są to wskazówki do biegu. Bieg zaraz się rozpocznie. Sam kiedyś uprawiałem ten sport, polecam wszystkim. Fajna sprawa, po prostu samopoczucie jest fantastyczne. Zachęcam, o ile oczywiście zdrowie pozwala, bo tutaj niestety no, też są pewne przeciwwskazania. Ale ja wspominam bardzo miło, sam brałem udział w wielu imprezach masowych, biegowych. Startowałem też w maratonach, półmaratonach, wszystko na zasadach, że tak powiem, amatorskich, bo nie miałem kontaktu zawodowego z tym sportem. Zobaczcie sami, za chwilę będzie start. O, a to ja tak wyglądam dzisiaj. Proszę, żeby dzieci się odsunęły od ekranu. Wiem, to nie jest za fajna twarz, ale co zrobić? Plastik obiecał, że za parę złotych coś z tym zrobi. Osobiście mu nie wierzę, ale zacząłem zbierać. Przekorny jestem. I za chwileczkę będzie start. Przepraszam panią, za ile start? Zaraz się dowiemy od osoby kompetentnej, za ile startuje ta pani?
Trzy minuty.
Za trzy minuty. Co dzisiaj się będzie działo?
Parkrun.
Tak. Jest to pierwszy raz pani, czy...
<laughs> Nie, sto czterdziesty.
Poważnie? Słuchajcie, sto czterdziesty?
Tak.
Jak to się porobiło u pani? Na przestrzeni ilu lat?
No, pięć.
W ciągu pięciu lat to bardzo dużo.
Dużo.
Jest to duża intensywność.
Ale jestem wierna.
Pani trenuje cały rok?
Tak.
Zima, nie zima, to wszystko? Nie deszcz?
Jak widać.
Słuchajcie, prawdziwa sportsmenka. To nie przeszkadzam, życzę dobrego wyniku oczywiście. Wszystkiego dobrego. Zobaczcie, sto czterdzieści razy ta pani skromnie powiedziała o sobie, bierze udział. To jest niesamowite. Niesam- w ciągu pięciu lat. Co za intensywność. Co za intensywność. Tutaj też widzę, że są inne osoby, które sobie kijkami pomagają w życiu. Idą przez życie przy pomocy kijków. Przepraszam panie bardzo. Yy, może parę słów dla Wiatru z Gorzowa się podzielicie ze mną? Która pani taka odważna? Tutaj widzę te...
Mamy rzeczniczkę.
No, numer telefonu, nie do pani, nie? No.
O!
<laughs> To każdy by chciał, ja wiem, że każdy by chciał. To znaczy, też dzisiaj, że tak powiem, start dla państwa jest tutaj w tym biegu? Czy jak to się odbywa, że tu są właśnie biegacze, tak? Rozumiem.
E, no tak, ale też osoby chodzące i, i jadące, gdzieś były dzieci na rowerkach.
Aha, to jest taka łączona forma, że tak powiem, sportu.
No tak nie, nie ma chyba określonego, w jaki sposób przebyć te pięć kilometrów, czy biegnąc, czy...
Aha, czyli regulamin nie jest taki ścisły, że tylko biegamy.
Nie, nie.
Przepraszam naszą rzecznik prasową, gdyby pan zechciał porzucić sprzęt i dołączyć do nas na pieszo, zapraszamy. Ile ma pan jeszcze tam miejsca na tych taśmach? Bo tu zaraz zdjęcie i...
To, to ja już nie przeszkadzam. Gotujcie się do tego startu. Ja trzymam za was kciuki, a ten numer telefonu to później wezmę, nie? Dobra, to wszystkiego dobrego. Powodzenia, powodzenia. Panie są nastawione pozytywnie, jak widać. Dużo adrenaliny. Uwaga, uwaga. Jakiś komunikat jeszcze, jeszcze jakiś komunikat, jeszcze jakiś komunikat, jeszcze jakiś komunikat. O, widać tutaj lepiej, słuchajcie. Za chwilę będzie start. Pies, pies chyba nie bierze udziału w tym biegu, ale zobaczymy. Żyjemy w ciekawych czasach, być może zaraz się przebierze dwie pary butów i też weźmie udział. Na razie oklaskują siebie wzajem, jeden drugiego. Może rodzina przyjechała, nie wiem. Pokażę wam jeszcze zaplecze, co jest za mną. To jest taka fontanna jeszcze pamiętająca lata ho, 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 a może jeszcze dalsze. Pamiętam, kiedy ją odpalano, kiedyś to było coś, była iluminacja świetlna w tym parku, to było zjawiskowe. A teraz uwaga, Pan męskim głosem do zdjęcia zaprasza. Ja tutaj schodzę z tego piedestału. Schodzę z piedestału, przepraszam panowie, przepraszam, przepraszam. I tutaj szykują się do zdjęcia. Odprawa debiutantów. Zobaczcie sami, jaka to jest grupa, jak bardzo liczna jest ta grupa. No. I tutaj widzicie Państwo, już mamy całą grupę gotową do startu. Coś niesamowitego. Pogoda im nie przeszkadza. Nie jest za ciepło, absolutnie. Jest taki lekki wiatr, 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 wiatr. Ale to nie przeszkadza. Proszę bardzo, pan pozdrawia <laughs> przed startem. Zapowiedź dobrego wyniku prawdopodobnie. O, tu mam tą panią, też tutaj objąłem, tak, w całości, po całości, po całości, tak, tutaj o, czapeczka się zmieściła, również kijki. Idziemy dalej tym tropem. Proszę, proszę, jednak pies nie startuje, zobaczcie, jest na uwięzi. Swoją drogą, no cóż, pies uwięziony. E, za chwilę start. Za chwilę start. I poszli, ruszyli wszyscy do przodu. Proszę zobaczyć, niektórzy się nie śpieszą, idą swoim tempem, a inni, jak to te rumaki, prawda, poszli do przodu. Oj, działo się dzisiaj, będzie działo. A ja tutaj swoje kroki kieruję do sympatycznej pani rzecznik. Zobaczcie, jaka piękna dziewczyna. O, jest ta po całości. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani to organizuje?
Nie, ja jestem jednym z koordynatorów spotkań w poszczególną sobotę. Tutaj organizatorem, takim głównym koordynatorem jest Marcin, który pobiegł, ale mamy tutaj kilku koordynatorów i na każdą sobotę na zasadzie wolontariatu tutaj się spotykamy, organizujemy poszczególny dzień.
Rozumiem, a niech pani trochę powie, bo ja tak tu jestem troszeczkę tak, no jakby trochę z przypadku. Proszę mi powiedzieć, co to za akcja, jak to się odbywa, czy to jest jakieś terminowe, czy to jest jakieś ad hoc, robicie coś takiego od ileś czasu?
Tak, to jest akcja, która zaczęła się w ogóle w Wielkiej Brytanii. W Polsce już teraz jest jedenasty rok, kiedy Parkrun jest organizowany. Jest to inicjatywa taka oddolna, biegaczy dla biegaczy, dla chodziarzy i to wszystko odbywa się na zasadzie wolontariatu. Także jesteśmy zorganizowani na tyle, że jest tutaj grupa osób, która po prostu podjęła się prowadzenia takich spotkań. One są bezpłatne, dowolne i mamy tutaj Tyle osób, które się angażują, że co sobotę możemy się spotykać, także nie ma problemu z, o, ze zorganizowaniem takiego, takiego biegu.
Ja muszę powiedzieć ze swojego doświadczenia, że to miło słyszeć, że tak, nie ma pieniędzy, <laughs> są chętni do pomocy. Jak słyszę, to jest miód dla mego serca. Zawsze dzisiaj w tym świecie żyjemy komercyjnym, gdzie nie pójdziemy, to jest lista, trzeba ją opłacić, startowe, koszulka i te inne rzeczy. A tutaj proszę bardzo, są ludzie chętni, e, lubią sport uprawiać pewnie i zbierają się, pomagają sobie wzajem. Bardzo piękna idea, a który to już raz?
Dzisiaj jest dwieście dwudziesty dziewiąty. Także my już tutaj jesteśmy szósty rok, a w-, no, tak jak mówiłam, w Polsce to już dziesięć lat trwa, zaczęło się jeszcze wcześniej w Wielkiej Brytanii. No i nie tylko tutaj biegamy, bo też jest spora grupa osób, które po prostu chodzą.
Zauważyłem i kijkowicze są też.
Tak, tak. Są całe rodziny z małymi dziećmi. Wiadomo, że małe dzieci pięciu kilometrów nie przebiegną, ale przespacerować się z rodzicami tutaj zawsze jest e, co pooglądać, bo i dużo wiewiórek i, i no, ludzie są sympatyczni. E, Zawsze można z kimś porozmawiać, spotkać się. Także tak to wygląda.
Słuchajcie, teraz sobie stanę obok tej małej, tej pięknej pani, chciałem powiedzieć.
Mała też trochę.
Jest trochę mniej niższa ode mnie, co prawda. Przepraszam najmocniej za tą, za tą gafę. I że będziemy razem tutaj, o się tak przedstawiam do tej kamerki. Pomacha pani troszeczkę dla moich widzów, odbiorców. O, widzicie? I słuchajcie, nie bójcie się przyjść, stanąć tutaj sobie w szranki. Tu nie ma ciśnienia, żeby wygrywać. Tutaj się przychodzi dla przyjemności. Tu się korzysta z tego powietrza. Fantastyczna sprawa dzisiaj. Można jest czym oddychać, nie jest za gorąco. Zatem warunki są wyśmienite. Naprawdę namawiam was tutaj też, żebyście brali udział, a tym bardziej, że jest sympatyczna oprawa. Jak widać, ta pani zapewnia tutaj nie tylko komfort estetyczny, ale też...
Nie tylko ja, bo tutaj jest dużo takich sympatycznych osób, które pomagają, bo tu jest cała grupa osób w kamizelkach, e, które są zaangażowane właśnie, żeby to wszystko sprawnie przebiegło. I tak jak e, mówiłam, tutaj ten dystans zawsze jest e, pięciokilometrowy. E, jedyne takie, może nawet to nie jest coś, co trzeba, ale, ale zachęcamy do tego, żeby zarejestrować się na stronie Parkrun i tam się generuje własny kod uczestnika i wówczas na maila co, co bieg, co uczestnictwo dostajemy y, wszystkie wyniki, y, analizy, całe zestawienia, y, jak to wyglądało w poszczególnym odcinku i tam wszystkie te statystyki możemy sobie obserwować. Także zachęcamy do tego, żeby się rejestrować, bo wówczas, jeżeli dla kogoś istotne są te czasy, jakie osiąga na tej trasie, no to te wszystkie wyniki z pomiarem czasu dostaje, bo tutaj mamy pomiar czasu, Także to wszystko jest jak na prawdziwym biegu, z tym, że no jest to prawdziwy bieg, ale, <laughs> ale jest to bezpłatny bieg i, i zapraszamy każdego.
A za nagrodę służy uśmiech organizatora?
Tak. Są też, są też nagrody specjalne.
Zobaczcie, jaki piękny.
Właśnie dzisiaj tutaj mamy jubileusze. Dwie koleżanki e, obchodzą jubileusz, <clears throat> kończą dzisiaj pięćdziesiąty bieg. E, Nie jest to też taka tradycja wynikająca z jakiegoś obowiązku, ale e, każdy chce. E, Ci, którzy mają ten jubileusz, e, przynoszą coś słodkiego, jakieś cukiereczki albo ciasteczka i tak jak tam może pan spojrzeć, tam właśnie czekają na tych, którzy do mety dotrą, e, takie słodkie poczęstunki. Będą też dyplomy, zaraz będę wypisywała dyplomy dla dziewczyn. Gratulacje z, z okazji ukończenia, no akurat w ich przypadku już pięćdziesiątego biegu. Tutaj koleżanka jeszcze dodatkowo dwudziesty piąty raz uczestniczy w wolontariacie, więc za to też jest dyplom. Także dbamy o naszych uczestników jak możemy.
Ale muszę powiedzieć, że te cukierki no, spowodowały u mnie taką chęć pozostania, bo już miałem się ewakuować do innego punktu, a idę tam zobaczyć, czy tam jakieś są tłuściutkie okazy dla mnie.
Zapraszamy, zapraszamy.
Jestem łasuchem i tu pani trafiła w mój czuły punkt, muszę powiedzieć.
Proszę się częstować. Myślę, że to jest czuły punkt nasz, nasz tak wspólny.
Um, um, tylko zapytam, czy tu się gasi światło, żebym mógł wziąć więcej.
A, to trzeba poczekać do zmroku.
<laughs> Rozumiem. Z panią to chętnie poczekam. <laughs>
No niestety ja nie mam aż tyle czasu, żeby tutaj do zmroku czekać.
Kochani, dziękujemy bardzo. Mówił Wiatr z Gorzowa, Staszek.
Pozdrawiamy i za...
Szukajcie mnie na Facebooku, na YouTube, czyli Wiatr z Gorzowa, Stanisław Justyński i pani.
Monika Walentynowicz.
I pani Monika z bardzo sławnym nazwiskiem Walentynowicz. Kto zna historię, może kojarzyć, <laughs> ale niekoniecznie ta sama, oczywiście. Dziękuję bardzo. Cześć kochani, do zobaczenia wkrótce. Bardzo pani dziękuję.
No nie ma za co. A co to za, za program panu?
Te cukierki jeszcze. Jeszcze pokażę te cukierki tutaj, że jak chcesz, to, o. Co to jest?